Wojtek, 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 Wojtek.
Co tam?
No, daj, pokaż trivelę.
Dobrze. Pokaż nam nasz pachołek. Pachołek, gdzie będziemy zagrywać trivele. Zapraszam. Dobrze.
No.
Najważniejsze w triveli to jest idealne ułożenie piłki.
Bol? Bol, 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 bol. Mhm.
Zbliż. I teraz na moją nogę. Na moją nogę.
Oj, stópka ci powiem.
Idealnie. Patrz. Trzeba tą częścią zagrać.
Mhm.
Patrzcie. I patrzcie i się uczcie.
Dobra.
Co trochę do tyłu, do tyłu. Kameraman, do tyłu trochę.
Mhm.
Patrzcie.
Mhm.
Robię tak.
Uuu.
I teraz w praktyce do bramki.
Sigma.
Proszę bardzo.
W praktyce co?
W praktyce do bramki strzelę. Proszę sobie usunąć.
Ale dobra.
A więc widzicie teraz, jak zrobić trawelę. Yo!